Ostatnie 24 godziny to jest tak, słuchajcie, huragan po pierwsze, a Wojtek mnie pocieszył, że dostał alert właśnie.
Tam było napisane najwyższy poziom zagrożenia dla życia.
Tak. Potem się przekonaliśmy o tym, że kamper może się zakopać i że dosyć droga to jest impreza, jeżeli przyjedzie po was posępny Islandczyk, żeby was wyciągnąć. Ja tutaj przeżywam w 24 godziny więcej niż normalnie w ciągu roku. Albo na przykład 20 lat. To jest Islandia.
Po Islandii podróżuję z moim serdecznym kolegą Wojtkiem Friedmanem. Wyspę zwiedzamy kamperem. Pierwsze miejsce, które odwiedzimy, to Reynisfiara, czy jakoś tak. Czarna plaża na południu Islandii.
Ja zbieram cały czas szczękę z podłogi. Słuchajcie, to jest mocno turystyczne miejsce, nie Wojtuś, bo ty już jesteś któryś raz tutaj.
O, ja już jestem któryś raz.
Chyba który? Poczekaj.
Jak dobrze policzę, to drugi.
No. I co to jest?
Wszyscy przychodzą, czarna plaża i trole pochowane w starych tych skałach. Znaczy to są podobno to one tam... One.
One tam są.
One.
No.
Bazaltowe słupy są świadectwem zastygania lawy w głębi wulkanu. Po tysiącach lat działań warunków atmosferycznych i uderzeniach fal skalne słupy zostały odsłonięte i dzisiaj prezentują się naprawdę niczym rzeźba w galerii.
Ale wiecie, co jest niesamowite? Miejsce pełne ludzi i to jest taka atrakcja, no tam są jakieś mnóstwo autokarów. Natomiast patrzysz sobie na wulkan, patrzysz sobie na lodowiec, patrzysz sobie na jakieś niewiarygodne kształty tych skał i wszędzie jest czarny piasek i w ogóle...
Pod nogą pokaż. O, teraz.
Ale jest coś takiego, Wojtek, że tutaj ci ludzie nie przeszkadzają. A poza tym to jest trochę tak jak nad Bałtykiem, nie? Tam, jak spojrzysz, Maciek, w tamtą stronę na tych ludzi koło jaskini, to to jest tak, jak jest przy wejściu numer 1 i tam parawany i wszystko. A potem zobacz, ja ci tak pokażę.
No.
A potem nagle wejście już numer 2 i 3, gdzie <laughs> trzeba przejść kawałek, to jest pusto.
Tak.
Odhaczyliśmy? Polataj się dronem?
A jak?
Jedziemy do kolejnego punktu naszej wyprawy po najlepszych spotach Islandii. Po niecałej godzinie drogi naszym oczom ukazuje się on. Jeden z największych i najpiękniejszych wodospadów na wyspie.
Jeżeli jest wam mało, to znaczy nie wystarcza wam ocean, lodowiec, wulkany, gorące źródła, to jeszcze na Islandii można znaleźć mnóstwo ogromnych wodospadów. I słuchajcie, śmieszne jest to, że wczoraj byliśmy nad wodospadem w nocy i naprawdę można wywinąć orła, bo jest minusowa temperatura i to zamarza, więc naprawdę zachęcam do ostrożności. Chodź Maciuś, powolutku będziesz szedł.
Skogafoss ma 25 metrów szerokości i 60 metrów spadku. Łączy wielkość, siłę, niezwykłe piękno i legendę. Podobno za taflą wody ukryta jest wielka skrzynia wypełniona skarbami, pozostawiona tu przez jednego z pierwszych osadników na Islandii, dzielnego wikinga.
No nie jest to mały wodospad, tyle ci powiem. Tylko dosyć mokro, więc lepiej założyć kaptur. Ta Islandia, co to jest za miejsce?
Kolejnym punktem na naszej mapie islandzkich marzeń są sekretne, gorące źródła. Zupełnie inne niż oblegane przez turystów Blue Lagoon, które widzieliście w poprzednim odcinku. Żeby dotrzeć do najstarszego na wyspie basenu termalnego, trzeba pokonać kawał drogi wzdłuż koryta rzeki.
Sytuacja tak naprawdę jest lekko dramatyczna, ponieważ zachodzi już słońce, a my mamy jeszcze ze 25 minut drogi, żeby dojść do basenu z gorącym źródłem, a potem trzeba wrócić. I to nie jest taka droga, którą należy wracać po zmroku, więc Maciuś, gońmy tę naszą kozicę. Jak tu jest bajkowo, chodź! Mi jest brak słów. Masz jakieś słowa, żeby to w ogóle opisać?
Nie, no jest zachód słońca, basen.
Z gorącą wodą.
O Jezu, o Jezu, to jest najlepsze miejsce.
No.
O nie, no tu chodź, no.
Tak?
O chodź tutaj.
Tu leci wrzątek, wrzątek. A tam zobacz, z góry leci zimna. Pokaż ten strumyk.
O rany, o kurde, belec. O.
Wojtek, i udawaj, że ona jest ciepła.
A ona jest ciepła tutaj.
No to dobrze udaje.
Nic nie działa lepiej niż rozgrzewająca kąpiel o zachodzie słońca w cieniu lodowców. Zapada zmrok, więc wracamy do naszego kampera, próbując szukać drogi na skróty.
Żegnajcie. Testament jest gdzieś tam.
Wracamy do punktu wyjścia?
No. Doszłam tam i potem od razu doszłam do wniosku, że pójdę jednak dołem. I mogę być stara.
Dobrze.
I żywa.
Would you like coffee or tea? Americano or espresso? I don't know how I can espresso.
Nie wiem, jaki jest dzień tygodnia, ale wiem, od czego go zacznę. Od zrobienia kawy, bo wszyscy śpią tu. I pani Dolores. I
Ja nie śpię wcale, ja oglądam maile tutaj mam.
Tak czy inaczej kawa będzie mielona ręcznie, jak widać. Pogoda jest, proszę Państwa, po zbóju.
O kurde. Tylko takie kampery mają szansę przeżycia. My stąd pewnie nie wyjedziemy.
Możecie nam wytłumaczyć, o co chodzi, że jesteśmy trzeci dzień, jest znowu inna pogoda. Mieliśmy już huragan, tutaj mieliśmy piękny, słoneczny dzień, mroźny, ale słoneczny. I dzisiaj mamy po prostu przedwiośnie. Trzeci dzień w Islandii nie wita nas jakoś radośnie specjalnie, ale ja lubię taką pogodę. I Wojtek tutaj domaga się atencji, bo w końcu to jest program o nim, z sympatyczną prowadzącą. Słuchajcie, to jest taki klasyczny kemping, natomiast powiem Wam jedną rzecz, na którą należy na pewno uważać w momencie, kiedy jesteście w Islandii, bo jako jedyna z trójki wzięłam prysznic, o tam się bierze prysznicę, tam. I ta woda <laughs> naprawdę, jak się zrobi gorącą, to jest gorąca, bo ją podgrzewają wulkany, no co wam będę mówić, więc trzeba uważać, serio. Jedziemy sobie zobaczyć jeziorko w kraterze i to jest podobno jedyna płatna atrakcja w Islandii i Wojtek ją właśnie wybrał dla nas. Bo on lubi!
Wycieczka!
Na bogato lubi Wojtek.
Cel naszej wycieczki to krater Kerid. Na szczęście mgły i chmury na chwilę się rozstępują, by pokazać nam piękno jeziora ukrytego w kraterze. Czy warto wydać 12 zł za zobaczenie tego cudeńka? Warto. Szkoda tylko, że deszcz nie ułatwia nam podziwiania urody tego miejsca. Powoli kończy się nasza wyprawa. Oddajemy kampera i odhaczamy kolejną atrakcję. Po Reykjaviku oprowadzi nas Piotr, którego poznaliście w poprzednim odcinku.
Mam nadzieję, że wyglądam bardzo romantycznie, Maćku, przez te krople, które masz na obiektywie i że słychać je, jak uderzają w mój kaptur. Jesteśmy w Reykjaviku, Piotruś po nas przyjechał. To jest kościół, który znacie na pewno ze wszystkich zdjęć takich stokowych z Islandii. I co ci, Maćku, przypominają te tutaj schodki?
Granitowe stopnie na plaży. To była czarna plaża?
No, czarna plaża, tak.
No.
Ale co jest istotne, bo tutaj mamy pana Leifura Eirikssona. I ten pan jest wikingiem i on odkrył Amerykę, bo nie odkrył jej wcale Kolumb.
No.
Idziemy teraz pokazać w tę pogodę wam Reykjavik. Piotr jest zachwycony, bo nareszcie jest ciemno, zimno i ponuro. Chodźmy. Na większości obrazków z Reykjaviku macie też piękne, kolorowe domki i każdemu się wydaje, że one są zrobione z drewna. To jest blacha. Drewno by tutaj nie przeżyło za bardzo. Naprawdę, to jest wszystko blacha falista w strasznie intensywnych kolorach, ale jest też taka ulica, gdzie są kolory pastelowe. A ten jest ładny, zobacz.
Reykjavik jest miastem uroczym, ładnym, zadbanym, z artystycznym kopniakiem i szczególną atmosferą. No i bardzo drogim, niestety.
Islandia to prawdziwy skarb. Jest surowa, piękna, mocna. Jeżeli Wam się podobała nasza ekspedycja, zostawcie suba, komentarz czy łapkę w górę. Zapraszam na kolejny odcinek. Pa, pa!